Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Oddanie się Bogu. Dziełko to przed wielu, wielu laty napisał ojciec Józef Schreibers. Rozdział trzeci. Ćwiczenie w oddawaniu się siebie.
Gdy dusza dobrej woli ofiarowała się Bogu wspaniałomyślnym aktem miłości, fundament duchowej budowli już jest założony. Trzeba zatem teraz tylko budować, to jest często odnawiać akt oddania się. Ćwiczenie to ofiarowania się uskutecznia się z tą samą prostotą, spokojną łagodnością, z jaką dusza wyzuta z siebie wypełnia wszystkie swoje obowiązki. Rano z chwilą przebudzenia dusza wznosi się ku Bogu, ofiaruje Mu całą swoją istotę, prosząc, by nią dowolnie rozporządzał. Ten akt zastępuje jej długie modlitwy. Jest to przyjęcie z miłością wszystkiego, co ją spotka w ciągu dnia, słodkiego czy gorzkiego, miłego czy przykrego. Jest to radosna gotowość spełnienia wszystkiego dla przypodobania się Bogu. Dusza usiłuje zachować się spokojnie w tym podstawowym usposobieniu i od czasu do czasu powtarza swój akt. Tak skupiona w Bogu udaje się na modlitwę i do pracy, stosownie do wymagań swego stanu. Podczas zajęcia dusza jest panią siebie, pracuje bez pośpiechu lub powolności, nie pozwalając się opanować ani pragnieniu jak najszybszego ukończenia roboty, ani ochocie zaskarbienia szacunku innych, ani przyjemności, jaką znajduje w swym zajęciu. Nie należy dusza do siebie, oddała się zupełnie swemu mistrzowi. Nie należy również do nikogo innego, będąc królową i oblubienicą Jezusa. Nie jest też niewolnicą swej pracy, bo praca to nie cel, to tylko środek. Dusza zabiera się do swych czynności bez namiętności, wykonując je spokojnie, jako spędzenie czasu nakreślonego jej przez Jezusa, w oczekiwaniu Jego przyjścia. Kończy pracę bez pośpiechu, wiedząc, że po jednym zajęciu nastąpi drugie. Często powtarza dla uspokojenia swej gorączki czynu: kiedy spełniam tę pracę, nie mam innej do spełnienia. Kiedy z woli Bożej jestem tutaj, nie mogę być gdzie indziej.
Tak panując nad sobą, zajmuje się swoimi różnymi obowiązkami po kolei, sercem swobodnym. Ta wewnętrzna swoboda pozwala jej zabierać się do wszystkiego z rozwagą i uwagą, bez zmęczenia i pośpiechu, zarówno jak bez powolności i ociężałości. Ludzie najbardziej czynni to ci, którzy najmniej na to wyglądają. Rzucający się, rozgorączkowani prawie nic nie robią. Zaczynają, lecz nie kończą. Po pracy czują się niespokojni, umysł mają zajęty, niezdolny do myśli o Bogu. Dusza prosta przeciwnie, naśladuje Boga, który zawsze jest spokojny i zawsze czynny. W ten sposób dusza przeżywa dzień, uzbrojona w swój akt oddania się Bogu. Powtarza go za każdą czynnością, przy każdej nadarzającej się trudności, przy radości lub smutku, które odczuwa. Dusza ma swój sposób opierania się pokusom i oddalania roztargnień. Skoro je spostrzeże, nie odpędza ich, wprost jak się odpędza muchy ruchem ręki. Nie zajmuje się nimi, lecz mówi: Jezu, jestem Twoja, pomóż mi. Gorący akt miłości to jej odpowiedź na wszystkie zabiegi szatana. To też nie bywa długo nagabywana. Nieprzyjaciel wie, że każda pokusa wywołuje u niej nowe wzniesienie serca do Jezusa. Tak samo dusza prostym aktem miłości przyjmuje trudności, krzyże, cierpienia. Przeciwności gnębiące taką duszę mają jedyny skutek. Jest nim przypływ miłości. Czas odpoczynku nie przerywa jej łączności z Bogiem. Korzysta z niego sercem swobodnym, wiedząc, iż taka jest wola Boża. Nie oddaje mu się z podnietą i płytką uciechą. Wszystko w niej jest umiarkowane. Spędza chwilę rozrywki jak dziecko pod okiem matki. Pamięta, że jest w obecności Boga, który ją widzi i kocha.
Przy pożywieniu zachowuje dusza tę samą swobodę umysłu, nie zajmując się jakością potraw. Czyż wszystko nie jest darem ojcowskiej ręki Boga? Wystawia sobie, iż jest owieczką szczególnie umiłowaną, której Bóg dozwala zasypiać na swym łonie i jeść ze swej ręki. Całą uwagę ma skierowaną na dobrego Ojca, który ją tak czule kocha i nie myśli o niczym innym. Wreszcie dzień skończony, nadchodzi wieczór i nocny spoczynek. Usypiając, dusza szepcze raz jeszcze swój akt oddania się, gorętszy, głębszy, jeżeli to możliwe, by przeprosić za zło popełnione, zadośćuczynić za opuszczenie się w ciągu dnia. Potem dusza usypia w spokoju pod okiem mistrza, który nad nią czuwa.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany. Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z dziewięcioma chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców.
Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki. Niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, Wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.